Były wahania w tym tygodniu, oczywiście było nawet złoto poniżej trzech tysięcy trzystu dolarów, ale znowu jest na koniec tygodnia na tym samym poziomie, w związku z tym te wahania, które, które obserwujemy w tej chwili, no to widać wyraźnie, że jesteśmy w tej chwili w trendzie bocznym. Natomiast w tym tygodniu rzeczywiście mieliśmy jedno ważne wydarzenie, znaczy jedną ważną datę. Wydarzeń może mieliśmy więcej, ale jedną ważną datę to był dziewiątego lipca tego roku. To jest ten moment, do, od, do którego zostały odłożone, zawieszone um, taryfy wprowadzone drugiego kwietnia przez Donalda Trumpa w dzień wyzwolenia. Państwo może pamiętacie serial South Park. I tak się zastanawiam, czy Donald Trump czasem sobie nie puszcza takiej pioseneczki Blame Canada. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Goldweeka. Wracamy w tym tygodniu również. Mamy już prawie że połowę lipca i w zeszłym tygodniu mówiłem o tym, że jesteśmy po fali wielkich upałów, a teraz powiem, że jesteśmy w niżu genueńskim, więc pada, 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 jak dawno nie padało, może nie za dużo, ale za to często i gęsto. E, więc pogoda za oknem taka sobie, no to posłuchajmy, co się działo na rynku złota w tym tygodniu. Zaczynamy oczywiście w Goldweeku od ceny kruszcu, od ceny kruszcu w tym tygodniu i tak naprawdę mógłbym powiedzieć, no dzisiaj mamy piątek, w związku z tym możemy się cofnąć o tydzień, możemy się cofnąć o tydzień dokładnie w zeszły piątek i powiedzieć, że cena złota w dolarze amerykańskim wynosi mniej więcej około trzy tysiące trzysta czterdzieści. Były wahania w tym tygodniu, oczywiście było nawet złoto poniżej trzech tysięcy trzystu dolarów, ale znowu jest na koniec tygodnia na tym samym poziomie, w związku z tym te wahania, które, które obserwujemy w tej chwili, no to widać wyraźnie, że jesteśmy w tej chwili w trendzie bocznym. Zło-, cena złota się konsoliduje i czekamy na to, co się stanie potem. Według analizy technicznej taki trójkącik, który, um, a gdy się nałoży taki trójkącik na, na cenę kruszcu w ostatnich, w ostatnim czasie, widać, że powoli, powoli, ale zbliżamy się do, do przełamania, do wyłamania i to wyłamanie prawdopodobnie nastąpi w górę. Kiedy? Nie wiemy. Zobaczymy, będziemy się temu przyglądać. Jak tylko się pokaże, to oczywiście, e, powiemy. Złoto w Goldsaverze. E, dziś e, za złoto w złotówkach w Goldsaverze zapłacimy za jeden gram złota czterysta dwanaście złotych i dwadzieścia cztery grosze, a za jedną uncję gotową sztabkę, gdybyśmy chcieli już ją dzisiaj nabyć, bo jest taka możliwość, przypomnę, w Goldsaverze, to dwanaście tysięcy osiemset dwadzieścia i końcówka groszowa, która wynosi w tym wypadku sześćdziesiąt dwa grosze. Jeśli ktoś ma ochotę, to bardzo proszę, ale przypominam, że oczywiście w Goldsaverze można kupować złoto w mniejszych częściach. A teraz przejdźmy do najważniejszych punktów w tym tygodniu.
Podobają Ci się treści na naszym kanale?
Zapisz się na nasz newsletter, żeby być na bieżąco.
Link do strony zapisu znajdziesz w opisie tego filmu.
Zaczynamy oczywiście od Stanów Zjednoczonych, a Stany Zjednoczone, czyli największa gospodarka świata. Tam się wydarzyło no, parę rzeczy, w związku z tym tak będę skakał trochę po tematach, bo o każdym z nich muszę wspomnieć, albo przynajmniej o tym, niekoniecznie o tym, co się wydarzyło w samych Stanach Zjednoczonych, ale o tym, jak Stany Zjednoczone zareagowały na to, co się działo na świecie, bo było parę takich wydarzeń, na które rzeczywiście Stany Zjednoczone w zeszłym tygodniu reagowały, przynajmniej tak powiedziałbym retorycznie, a przede wszystkim za sprawą oczywiście Donalda, Donalda Trumpa. Zacznijmy po kolei. Tak jak już powiedziałem wcześniej, cena złota, jeśli chodzi o, o kruszec, cena złota jest w tej chwili w trendzie bocznym, w związku z tym się konsoliduje, więc tutaj występują wahnięcia, ale ona nie przebija tego poziomu, cały czas jest między trzy tysiące trzysta, mniej więcej, no w tym tygodniu mówiłem troszkę mniej, a trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt. W związku z tym czekamy na kolejne wydarzenia. W tym tygodniu umacniał się trochę dolar wobec, wobec danych z gospodarki amerykańskiej, wobec informacji o tym, że no z tymi obniżkami stóp procentowych, o których wcześniej mówiliśmy, może być trudno, ze względu na to, że cały czas Fed i Jerome Powell powołują się na efekty cały czas niezbadane i tak naprawdę um, trudne do e, zaprognozowania, jak wpłyną nowe um, taryfy celne, wojna handlowa, jak to wszystko wpłynie na, na sytuację gospodarczą Stanów Zjednoczonych. W związku z tym tutaj cały czas mamy, e, mamy do czynienia z takimi um, wahnięciami. Trudno się zdecydować na cokolwiek inwestorom. Natomiast w tym tygodniu rzeczywiście mieliśmy jedno ważne wydarzenie, znaczy jedną ważną datę. Wydarzeń może mieliśmy więcej, ale jedną ważną datę to był dziewiątego lipca tego roku. To jest ten moment, do, od, do którego zostały odłożone, zawieszone um, taryfy wprowadzone drugiego kwietnia przez Donalda Trumpa w dzień wyzwolenia. Przypomnę, że to taka wdzięczna nazwa, którą Donald Trump postanowił wprowadzić do debaty publicznej, czy do debaty gospodarczej właściwie. Um, I nałożył na wszystkich taryfy, potem się z nich wycofywał i tak dalej, pozakładał różne tam rzeczy. O tym już mówiliśmy, nie będę tego wszystkiego przypominał. dziewiątego lipca to miała być data, kiedy kończy się ten okres i czas między innymi na to, żeby do tego momentu zawrzeć właśnie jakieś deale. Deale z Donaldem Trumpem czy ze Stanami Zjednoczonymi dotyczącymi właśnie polityki handlowej, po to, żeby Stany Zjednoczone mogły już nie być tym najwięcej czy najbardziej oszukiwanym państwem na świecie według retoryki Donalda Trumpa, a równorzędnym partnerem dla wszystkich. No i co? Tych umów za dużo się nie udało zawrzeć, ale w tych takich najważniejszych um, wydaje się, że tutaj poczyniono postępy. To znaczy jest jakaś forma porozumienia z Chinami, to wiemy o tym, już o tym informowałem. Jest albo jest na dobrej drodze porozumienie z Unią Europejską, czyli z wielkimi tutaj, z państwem jednym, z wielką gospodarką i z drugim wielkim blokiem gospodarczym, jaką jest Unia Europejska. Tutaj sytuacja wydaje się, że idzie w jakimś no, trudno powiedzieć, dobrym kierunku, w sensie jakieś tu porozumienie będzie. Taryfy pewnie będą wyższe niż były oczywiście, natomiast sytuacja będzie raczej opanowana, nie będzie wojny handlowej, bo to jest przede wszystkim największa zmora, czy była największa zmora rynków, a, rynków międzynarodowych, że dojdzie do jakiejś wojny handlowej, przerzucania się tymi wysokościami taryf, tak jak to było zresztą na początku, zaraz po wprowadzeniu tych ceł przez Donalda Trumpa. Parę państw gdzieś tam się próbowało dogadać, dogadał się Wietnam, a Donald Trump zaczął wysyłać listy. Donald Trump zaczął wysyłać listy do różnych państw z informacją o tym, jakie on cła zamierza na nie nałożyć, które będą obowiązywały od pierwszego sierpnia tego roku. No i co wiemy na ten temat? Na razie Trump zapowiedział, że nałoży pięćdziesięcioprocentowe cła na importowaną miedź. To będzie duża zmiana dla, um, jeśli chodzi o rynek miedzi. To może i zresztą miało już efekty. Zaraz po tym miedź zaliczyła e, bardzo wysoki siedemnastoprocentowy wzrost wartości e, swojej ceny. E, Natomiast potem oczywiście się to, e, potem, potem ta cena oczywiście spadła, to był taki wystrzał. E, Powiedział o tym, że wprowadzi cła na półprzewodniki i produkty farmaceutyczne. Powiedział o tym, że nałoży dodatkowe cła na Japonię, Koreę. Powiedział też o tym, że wobec tego, że właściwie na państwa BRICS nałoży dodatkowy podatek w wysokości, mówi na razie o dziesięciu procentach. Przypomnę, że jakiś czas temu mówił, że właściwie na państwa BRICS, które będą chciały wprowadzić, chociaż może nawet nie wymieniał nazwy BRICS, ale mówił o tym, że jeśli ktoś, jakieś państwa czy jakiś blok międzynarodowy będzie chciał wprowadzić jakąś walutę, która ma być konkurencją dla dolara, no to wtedy te wszystkie państwa, które będą używać tej waluty, no, spotka stuprocentowa, nałoży na nie stuprocentowe cła. No i co? Jeśli chodzi o BRICS, to mieliśmy też w tym tygodniu, i to warto o tym wspomnieć, mieliśmy spotkanie właśnie tych państw, co roku one się spotykają, w tym razem spotkały się w Brazylii. W Brazylii szóstego siódmego lipca i debatowały o tym, jak zrobić, żeby świat był bardziej sprawiedliwy, żeby był bardziej taki, powiedziałbym, te wszystkie akcenty były bardziej rozłożone, żeby nie było tak, że dominuje jedno państwo czy jedna gospodarka światowa. I co wiemy po tym spotkaniu? Zdania analityków i znawców tematu są podzielone, to znaczy jedni mówią, że to jest widać, że BRICS jakoś się konstytuuje, rośnie w siłę i tak dalej. Inni mówią, że tak naprawdę zaczyna trochę tracić na wartości, bo na przykład to był pierwszy zjazd państw BRICS, gdzie przywódca Chin nie dojechał, nie dojechał, był tam reprezentowany przez przez przedstawicieli Chin, ale niższego szczebla. Zawsze do tej pory przyjeżdżał na, te, na szczyty BRICS, w tym roku nie. Oczywiście nie było Władimira Putina, no bo Władimir Putin z przyczyn oczywistych nie opuszcza Rosji, a nie może, ponieważ jest ścigany poza Rosją, w związku z tym nie, nie podróżuje. No ale przede wszystkim to, co nas interesuje najbardziej w kontekście złota i dolara, to były deklaracje czy takie odezwy przede wszystkim prezydenta, prezydenta Brazylii, który powiedział o tym, że trzeba wprowadzić jakąś konkurencję dla dolara. Nie może być tak, że dolar jest jedyną walutą świata, jest jedyną walutą transakcyjną świata. Dobrze by było mieć inne waluty, które byłyby dla niego jakąś alternatywą i nie chodziło mu o konkretną jedną walutę, która miała być alternatywą, ale tutaj kładł nacisk przede wszystkim na waluty lokalne, na różnego rodzaju handel czy intensyfikację handlu w walutach lokalnych przy wykorzystaniu, jak potem jeszcze tłumaczył, tłumaczyli oficjele brazylijscy, mówili o tym, że mogą być to różnego rodzaju takie transakcje czy sposoby płatności oparte na blockchainie, oparte o lokalne waluty, ale wsparte właśnie blockchainem po to, żeby te transakcje ułatwić. Oczywiście minister Ławrow, czyli ten, który reprezentował Rosję, minister spraw zagranicznych Rosji, podkreślił, że dolar, no nie może być tak, że dolar będzie jedyną walutą, że to jest źle, bo widać, jak wiele szkody taka dominacja jednej waluty na całym świecie przynosi, w związku z tym trzeba pracować nad alternatywami. Um, wszystkie inne państwa, w tym między innymi Indie, które mówiły o tym, że rzeczywiście trzeba z tym dolarem trochę uważać na zasadzie prowadzenia polityki deriskingu, a warto też zainteresować się innymi aktywami albo handlem w innych walutach, ale nikt oficjalnie w sposób kategoryczny nie mówił o wprowadzeniu nowej waluty czy o zwalczaniu dolara jako takiej. Raczej wszyscy mówili dosyć łagodnie o tym, że dobrze by było, gdyby się um, handel odbywał również w innych walutach, ale oni nie są, oczywiście, bo tak mówią państwa BRICS, oni nie są, to stowarzyszenie państw nie jest przeciwko komuś, tylko jest dla wszystkich. W związku z tym um, oni mają, prowadzą taką politykę, um, przynajmniej retorycznie, taką mocno inkluzywną, to znaczy otwartą dla wszystkich, nie przeciw komu i tak, przeciw innym państwom i tak dalej. Oczywiście to są takie historie. Wiemy o tym, że w polityce różne rzeczy trzeba powiedzieć, czy w dyplomacji może nawet bardziej. Natomiast w praktyce wiemy o tym, że no, państwa BRICS są uznawane za um, um, za tych przeciwników, za taki sojusz przeciwny dominacji Zachodu w światowej gospodarce i polityce de facto. Co jeszcze działo się w tym czasie w um, gospodarce amerykańskiej? Otóż no, Donald Trump w tym tygodniu był wyjątkowo aktywny, bo w różnych miejscach zabierał um, głos na różne tematy. Między innymi oczywiście wypowiedział się na temat, na temat stóp procentowych, bo w tym tygodniu były również um, zapisy spotkań Fedu, czy było spotkanie Fedu um, i okazuje się, że, że Fed dopuszcza możliwość um, obniżki stóp procentowych nawet w tym roku. Goldman Sachs nawet um, szacuje, że może to być we wrześniu. A w związku z tym niektórzy mówią o tym, że w tym roku może dojść nawet do trzech obniżek, do trzykrotnej obniżki, a inaczej, do trzech obniżek w tym roku. O jaką wartość to nie wiemy. Natomiast Donald Trump już powiedział, o, o co mu chodzi. On powiedział, że tak naprawdę według niego stopy procentowe w, w U S A powinny być niższe o trzy procent. O trzy procent to zjechałyby do poziomu mniej więcej jeden dwadzieścia pięć, jeden pięćdziesiąt, czyli bardzo, bardzo nisko, a to, gdyby się tak zadziało rzeczywiście, no to nie muszę Państwu tłumaczyć, bo wielokrotnie o tym mówiliśmy, jak duże miałoby to znaczenie dla cen złota. Według niektórych cena złota mogłaby wtedy wylecieć nawet do pięciu tysięcy dolarów amerykańskich za uncję. Czy tak by się, czy tak się stanie? No raczej nie, bo nikt tak szybko i raptownie nie podejmuje decyzji o tak radykalnej obniżce, to raczej muszą być stopniowe ruchy, ale Donald Trump przynajmniej po raz pierwszy oficjalnie zadeklarował, jak według niego powinny się kształtować, jaka powinna być wysokość stóp procentowych, tym bardziej, że tak powiem, zaostrzając nam apetyty na to, co może się dziać w przyszłym roku, gdy dojdzie do wymiany szefa Fedu. Bo dyskusja o szefie Fedu cały czas trwa, co chwila pojawiają się nawet takie dyskusje o tym, że Jerome Powell może zrezygnować wobec tej całej presji i tak dalej, i tak dalej. No ale na razie nic w tej sprawie się nie zadziało, na razie to są wszystko tylko i wyłącznie dywagacje. Co jeszcze powiedział Donald Trump w ostatnich dniach? Donald Trump oczywiście w polityce taryfowej napisał list oczywiście do Kanady. Do Kanady, do Marka Carneya, premiera, w którym mówi, że nałoży na Kanadę trzydziestopięcioprocentowe cła, bo cały czas Kanada zachowuje się nie w porządku. Głównie dlatego, że nie kontroluje przepływu e, fentanylu z Kanady do e, Stanów Zjednoczonych. A tymczasem, jak się popatrzy w dane, to wychodzi na to, że tak naprawdę w czasie od października ubiegłego roku do, e, do maja tego roku e, udaremniono przepływ fentanylu w wysokości, w ilości dwudziestu sześciu kilogramów z granicy pomiędzy Kanadą a Stanami Zjednoczonymi. Tymczasem w tym samym czasie, w tym samym okresie, czyli od października do teraz, z Meksyku udaremniono przepływ w wysokości trzy i siedem dziesiątych tony.
Hm. No właśnie, więc to taki, powiedziałbym, bardzo słaby argument chyba. Do tego jeszcze e, cały czas Donald Trump mówi, że Kanada zachowuje się absolutnie tutaj nie w porządku w stosunku do Stanów Zjednoczonych, bo ma wielkie cła ponakładane i tak dalej, a to wszystko powoduje, że Stany Zjednoczone mają wielki deficyt w handlu. Ale gdyby odjąć od um, całego, całej współpracy gospodarczej um, gaz i ropę naftową, którą Stany Zjednoczone potrzebują od te surowce cały czas potrzebują importować z Kanady, to okazuje się, że Kanada ma deficyt handlowy ze Stanami Zjednoczonymi. W związku z tym, gdyby odjąć te surowce, no to tak naprawdę Kanada byłaby, byłaby w deficycie. W związku z tym te wszystkie cła tylko i wyłącznie będą pogorszały, pogarszały tą sytuację. I trochę, tak szczerze powiedziawszy, jak człowiek tak się trochę na chwilę zatrzyma nad tą całą komunikacją Donalda Trumpa w stosunku do Kanady i zacznie się zastanawiać, a o co tak właściwie tam chodzi, to ja mam takie wrażenie, że był kiedyś taki serial, taka serial dla dorosłych. I tak sobie myślę, że być może Donald Trump bardzo go lubił. I taki jeden z hitów tegoż serialu to była taka piosenka Blame Canada. Państwo może pamiętacie, serial South Park. I tak się zastanawiam, czy Donald Trump czasem sobie nie puszcza takiej pioseneczki Blame Canada. I tak mu wychodzi, że ta, że ta Kanada to tak właściwie przeszkadza we wszystkim w tym Stanom Zjednoczonym. W związku z tym tymi taryfami i wszystkim innym warto, warto właśnie Kanadę obciążyć, jak już się nie ma pomysłu, co innego zrobić. Do tego jeszcze krótka informacja na koniec dotycząca ceny kruszcu. E T F-y cały czas kupują, E T F-y na całym świecie, na każdym, jak podzielimy sobie, czy Stany Zjednoczone, Europa, czy, Kan- czy, czy Azja, za zeszły, za zeszły miesiąc również, również E T F-y kupowały, nie sprzedawały, w związku z tym E T F-y cały czas gromadzą kruszec, a Państwo wiecie, co to może oznaczać. Przechodzimy do punktu drugiego.
Chcesz zacząć inwestować w złoto łatwo i elastycznie?
Zacznij kupować złoto w Goldsaverze.
Zarejestruj się z tym kodem, aby otrzymać sto złotych do pierwszej sztabki.
A drugi punkt to wielkie zakupy, wielkie zakupy, wielkie zakupy. A skąd? A z Chin. Ale już tym razem nie złota. Nie mówimy teraz o złocie, bo to wiemy, że Chiny to złoto kupują, kupują, kupują i to już jest w sumie nudne, ale kupują również giganci, chińscy giganci, którzy um, lubią, um, a, znaczy lubią, no, chińscy giganci um, kopalniani, tak bym powiedział, to znaczy wielkie firmy, um, które e, zajmują się wydobyciem kruszcu na całym świecie, też w Chinach i tak dalej, kupują, e, kupują kopalnie e, w innych, e, czy przejmują inne tego typu podmioty na całym świecie, bo Została przejęta kopalnia w Kazachstanie, kupiono brazylijskie kopalnie miedzi i złota. Inwestycje, które są napędzane również przede wszystkim związane z tą rozbudową tej inicjatywy Pasa i Szlaku. Tam, na tych, tam również różnego rodzaju inwestycje wydobywcze są realizowane przez, przez Chiny. Chiny koncentrują, już nie tylko chodzi o złoto, o to, że kupują kopalnie złota na całym świecie, ale również intensyfikują swoje um, działania w przejmowaniu różnego rodzaju kopalni um, i różnego rodzaju surowców, także tych krytycznych albo strategicznych jakkolwiek, czyli w tej chwili już według, według instytutów badawczych a kontrolują ponad osiemdziesiąt procent światowych zasobów grafitu i ponad połowę światowej zdolności przetwórczej litu, niklu, kobaltu i grafitu właśnie. A więc kontrolują te metale, które uważamy za strategicznie ważne, szczególnie w rozwoju światowej gospodarki. To wiemy i to też jest pewien element e, zmiany tego naszego do tej pory uznawanego za e, stały świata gospodarczego. Chiny chcą kontrolować kluczowe metale, także metale szlachetne. Zobaczymy, co pokaże przyszłość. Punkt trzeci. Punkt trzeci tutaj e, już króciutko. E, Taka instytucja H S B C Live wprowadza polisę na życie śledzącą, śledzącą ceny złota, to znaczy taką ofertę dla głównie bogatych klientów, którzy mogą sobie, bo to jest oferta, można powiedzieć, premium, którzy w Hongkongu chcieliby właśnie wykupić sobie taką polisę, której wartość będzie odwzorowana w, cen, w wartości kruszcu, aktualnej wartości kruszcu. Takie możliwości H S B C Live tworzy dla klientów właśnie w Hongkongu, dla tych klientów przede wszystkim zamożnych, którzy chcieliby w ten sposób dywersyfikować swoje ubezpieczenie na życie, również na inne aktywa, poza takie fundusze oparte głównie na cenach akcji albo, albo innych bardziej tradycyjnych aktywów. Do tego warto jeszcze wspomnieć, czy przypomnieć o tym, że Chiny, jeśli chodzi o kwestię ubezpieczeń, Chiny w tym roku, o tym też mówiłem ostatnio, komentując różnego rodzaju prognozy, które dotyczące przyszłej ceny złota, które różnie interpretują możliwość kupowania kruszcu przez firmy ubezpieczeniowe w Chinach. Tutaj różne banki różnie interpretują, jaki będzie miało to wpływ na cenę kruszcu. Tymczasem warto przypomnieć o tym, że Te firmy ubezpieczeniowe chińskie zaczęły kupować kruszec, na to są dowody. Nie wiemy, ile tego kruszcu kupiły w tym roku, ale wiemy o tym, że dołączyły do giełdy w Szanghaju i pod koniec marca, na początku kwietnia dokonywały transakcji. Czy dokonują je dalej, nie wiadomo. Według szacunków przez najbliższe trzy lata, jeśli to jest ten jeden procent aktywów, to rocznie te firmy mogłyby aktywować około trzystu ton kruszcu, gdyby chciały przeznaczyć całość tego jednego procenta swoich aktywów właśnie na to. To jest projekt pilotażowy, przewidziany na trzy lata, który mówi o tym, że to rocznie może być jeden procent. Biorąc pod uwagę wielkość ich aktywów, którymi obracają, no to ma to odzwierciedlenie w tym, że to około trzystu ton rocznie same te firmy ubezpieczeniowe mogą kupować, a trzysta ton rocznie to jest jedna dziesiąta rocznego, no troszkę mniej, ale około jednej dziesiątej rocznego wydobycia. W związku z tym to no nie ma siły, żeby to nie miało odzwierciedlenia w cenie kruszcu. Warto o tym pamiętać. I na tym kończymy kwestię, a, czy sekcję newsową. Przechodzimy do polecajek. W tym tygodniu na blogu, no tutaj oczywiście dwa ważne wydarzenia tak naprawdę. Pierwsze to tutaj już zapowiadałem je w ostatnim Goldweeku, a teraz już bardzo serdecznie zapraszam do konsumpcji treści, do konsumpcji treści o tym, czy sprawność finansową można policzyć. Znakomity tekst i znakomite, albo nawet jeszcze lepsze niż znakomite wideo Marcina Lenara. Bardzo serdecznie zapraszam do, do obejrzenia, do zapoznania się z tym materiałem i do liczenia, czy można to tą swoją własną sprawność finansową policzyć. Bierzmy kalkulator w dłoń, razem z Marcinem policzmy, jaka ona jest. No a w przyszłym tygodniu, od razu zapowiem, w po, um, rusza kolejny, czy nie tyle rusza, co będzie uruchomiony kolejny odcinek i tekst również um, no, nieznakomity, bo to już za dużo byłoby tych znakomitych, ale fenomenalny tekst dotyczący tego, w jaki sposób rozpocząć inwestowanie. Do tego równie fenomenalne wideo w, w, w cyklu Zadbana Finansowo realizowane przez Martę Dębską. Również bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia i do przeczytania tego materiału. W zależności co kto lubi, jak ktoś lubi oglądać, to proszę obejrzeć, a jak ktoś lubi czytać, to bardzo proszę przeczytać. Czytać zawsze warto, oglądać mądre rzeczy również. To byłoby na tyle w tym odcinku. Bardzo serdecznie zapraszam. No teraz mamy urlopowe okresy, w związku z tym zobaczymy, kiedy wróci Goldweek. Nie później niż za dwa tygodnie, a być może w międzyczasie jakieś wydania specjalne, może krótsze, w trochę innej formie, ale może się też przydarzą. Do zobaczenia.